Drużyna.
Oni dzisiaj fest osłabieni.
Co się dochowasz, kurde, jak młodzież, kurwa, woli
Ale my też jesteśmy osłabieni.
O to chodzi, a nie Imprezówka.
co innego. Oni wolą co innego.
Nie chcę podejść.
Ten jest zła. Bambo, nie Bambo go zabił.
Nic.
Lepiej go na stopera.
Masz miejsce, masz miejsce, jedź!
Ja mówiłem, kurwa, co on ma robić w tej bramce.
Co tam?
On nie chce słuchać. Piłka skacze, kurwa, tak.
Skacze, no.
Teraz!
Niech się ka... Ja coś kojarzę. Coś nie chwilę go. Dawaj Szymek, sam!
Jesteś! Killer, urwij mu! Kurwa, ale poszedł ładnie. O ja...
Szymek.
Kurwa, takie silne dał.
Kurwy, w sensie
Zamrażacz!
A, ładnie Szymek!
Kurwa. A co ci jest?
Nie mamy zamrażacza.
A co ci kurwa strzelił, ci kurwa w łukno ci strzeliło. To ci nic zamrażać nie da. Jak ci w łukno strzeliło.
No nie wiem, sam przecież wiedział.
Kurwa, nie wzięliśmy Andrzeja, nie ma, nie wziąłem, nie wzięliśmy tego.
Dobra.
Ale jemu nic to nie da. Jemu w łukno tutaj strzeliło, to co jemu to da?
Szymek porobił gościa?
Nie wiem.
Widziałem.
No to ja ci tylko mówię, co to jest.
Ale Muszczyku, ja też tak, ja też coś tutaj już ciągnę, czuję tak, znaczy tak ciągnęło mnie wcześniej.
Możesz to robić przybliżenie, co nie?
Włókna strzelają.
Co?
Może być przybliżenie.
Tak.
To jest dwa tygodnie przerwy. Jeszcze trzeba, jeszcze trzeba chodzić na...
Znowu źle.
Dobrze, dobrze! Dobra próba!
Na razie.
Poza tym pierwszym bolcem w pierwszej akcji to...
A oni zaraz wkurwi.
Jest? Skład?
Jest.
Ty, Koronka, Koronka, a gdzie nasi kurwa kibolka jest?
Po jednym i nie ma nikogo.
Na boisku.
Gdzie nasza kibolka jest?
Ej, pany, pany, da! Kurwa! Dawaj! Wszyscy!
Tam tam
Kręcą mu kurwa.
A Ukraińcy tak łatwo nie spierdolą.
Nie, Bambo jest szybki fest.
Ciągnij noga.
Ja pierdolę.
Dobrze, panowie, bardzo dobrze!
Wyjdź Wyżej, wyżej.
Wychodzimy!
Podanie!
No.
Kamil, podanie po przyjęciu. Wypisałeś go?
Wstać go? Co? Tak. czternaście. czternaście mam?
Dwunasta minuta. Pierwsza zmiana.
Świeża, świeża krew będzie.
Daj mu, daj mu!
No!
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 Zobaczymy, czy dostanie dwóch czy trzech.
Musisz, Karol!
Super! Nasz jest!
Ale tu nie ma werwy, nie ma komu podać. Wyjdź mu, kurwa, dobrze.
No!
Zajebaj ja.
Aj. Danio twoje!
Ale oni się gubią, kurwa.
Przed kozłem, chłopie.
Danio lepiej!
Panowie! Dobrze było, dobrze, ładnie!
Wiśnia, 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 radymno!
O kurwa, kolejna beczka.
Ja pierdolę! Super Szymon!
Nie mogłem jechać, kurwa. Kurwa, teraz jakbym się ten...
Kurwa,
No z policji jest Szczepan.
Pierdolę.
No
Zejdź mu szeroko, zejdź mu szeroko!
Zejdź na prawo, zejdź na prawo!
Kurwa, chodzą.
Jeszcze Danio!
Przyjmij, spróbuj. Dobrze, brawo, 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 brawo.
Szybciej.
Kopią się, kopią się, brawo.
Jarek.
Wiesz, teraz kurwa za późno.
Dawaj, siara tam się chciał zerwać. To musi być ruch!
O kurwa, ale mu dał.
Ja mu tłumaczę, kurwa, że...
To już na killera lepiej na ten.
No tak, na kogoś, kto to przytrzyma, kurwa, a nie tak, żeby kopnąć. Mi się trochę chce lać. Oni tam mają kible w tej cudownej szatni?
Nie, jedyne kible jakie są, to tam ona wprost, to biały budyneczek.
To gówno?
Tak.
No, straszna dziura.
Widzisz, koń chciał nas potrącić, żeśmy jechali.
Posiedzą.
Masz go na podglądzie, na podglądzie cały czas, teraz krócej, teraz krócej. Żeby nie dostał piłki. O to chodzi i wracasz do ciebie.
Dwie fury jotki
Jak z tamtej strony to wracasz. I patrzcie na niego.
I to bez kłamstw. Bo tam połowa to są dzieci.
Brawo, brawo, siarka! Aj, przepchnij go, kurwa, coś. Dobrze, dobrze. Graj, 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 bardzo ładnie.
Sam!
Zajebał z łokcia.
No!
Grają coś te chłopaki.
No! Kurwa!
Ale już nie mam z czego, trochę ten.
No! Uderz!
Danio, szybciej!
Mu to bo niech mu poda, może coś tam zaczaruje. No gdzież tyle samemu.
Ten Dominik, ten Daniel trochę tak...
Puść go, puść go!
A on dawno grał w piłkę.
Brawo, Barney, jest spokój!
Brawo!
On ostatnim razem gdzie grał, to w
Siądź!
Dobrze, dobrze!
No to jak oni grają, to co?
To wasz leży, ej kurwa!
Obrońca.
Obrońca?
Który?
Brawo!
Sam Kuba!
Jesteś, daj mu, daj mu!
Kurwa mać.
Danio, wracaj, wracaj!
Prowadź.
Za, za daleko sobie puścił.
Skurwysyn jak się wyciągnął.
No!
Ta piąta minuta.
Dobrze, dobrze, Danio.
Jeszcze popraw!
Nie było, ej!
Kolej!
Kuba, uciekł ci! Olej, co? Puść go!
Zostań mu z prawej strony! Kurwa.
No kurde.
Kurwa, co on tutaj robi? No?
Oj.
Ja jebie.
To jest nic! Masz go!
Sekuruj tam! Na boku! Dobrze, brawo!
Dobra, da się, nie da się. Doświadczenie, tak jest.
Doświadczenie.
Czas!
Nie czas.
Kurwa, siara, brawo, brawo.
Ale czas jakby sobie przyjął. Tylko tam nikogo nie ma.
Ręką, ręką!
kurwa. Komu on wrzuca, jak tam nikt, nikt nie wchodzi.
Jak nie ma killera, nie ma tego drugiego Szczepana. Uderz!
Oj, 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 oj.
Powrót, powrót! Kosa!
Musisz, Barney!
Jest Barney z tyłu, jest Barney z tyłu!
Dobrze, oni teraz przestali, trochę
Chodź niżej.
Pokaż mu się, Kuba, pokaż mu się!
To oni naściągali ludzi, ale to jak dzisiaj połowa ludzi przyszła na kacu.
Ja trzeźwy jestem, mogę grać.
Ale tutaj mówię o z Nienowic.
Oni też trochę śpiewają, to już to widać.
Jarek, kurwa.
No! Kurwa. Ja! Brawo!
Dobrze, podejdź!
Dajcie się rozegrać.
Odbuduj, Szymek.
Brawo, Daniu! Co to jest taka dziura?
Podejdź!
Szafka ma czas.
Wyjdź, Wyjdź, wyjdź!
Szymek, rusz!
Jeszcze ma coś do gadania.
On ma żółtą.
Ale nie no, dobrze wszedł przed niego, to jest faul bardziej tej dwójki niż jego.
Wiem, tylko wiesz, sędzia to jest sędzia.
Teraz wszystkiego. To. Brawo, brawo, ładnie to zrobił.
Do boku! Dobrze!
Ładnie, Danio!
Szymon szeroko!
W końcu pewności nabrał.
Nie pal Szymek.
Uważaj
Nie pal. Nie pal!
No już!
Kurwa ma. Barney na klatce takie przyjmuje, nie ma, nie.
Barney się ograł. Jezus Maria.
Dobrze, dobrze, brawo, brawo!
Weź tam idź,
tam daj, ja zmienię go. Kurwa, babo. Jego trzeba zmienić. Maciek!
No Maciek. To nie próbuj, tylko zrób. Po prostu zrób.
Jak nie strzelisz, to
Tu bramkę strzelasz i tu podbiegasz na piąteczkę. Czekam dziesięć minut.
A jak nie, a jak nie to, to bilet na pociąg.
Maciek, Maciek, dziesięć minut!
Co ja ci mówiłem? Masz piłkę, zagraj! Gdzie chcesz prowadzić, kurwa?
Tak jest. Maciek, dziesięć minut na bramkę, czekamy.
To mogę zdjęcie robić? Nie, zdjęcie.
Ale żebyś nam
Nie, on nie wszedł w mecz. On...
Lub jak ten wczoraj.
No i teraz można odpoczywać.
Gubią się!
Piłka im sprawia największy problem.
Pierdolę, kurwa.
Ile tam masz jeszcze baterii? dwadzieścia sześć minut baterii. Ja tak przewijam.
Musisz oszczędzać, musisz oszczędzać jeszcze.
Nic poważnego nie stwarzamy tam z przodu. Cały czas brakuje tego jednego podania.
Dojeżdżamy tutaj. Pewności, tej pewności wrzutu.
Tego podania jednego
Że wiesz, że dostajesz tam i go wiesz, że gości rzuci, nie?
Dobrze, przyjmij to, Szczepan.
Szymon szeroko!
Szymon, pokaż się niżej.
Zmień, zmień Maćka.
Niżej!
Dobrze, o, o to chodzi.
Jest tego biegania o wiele więcej niż było na naszym.
Damian, do grania, panowie do grania ktoś musi wyjść, ale spróbuj.
Przyzwyczaić do siebie, przecież ja z Jarem pierwszy raz w życiu, kurwa.
A nie, nie tu.
Dobrze, dobrze!
Składu, który znam.
Siarka, opanuj, opanuj.
Siada, spokój.
Brawo, siara!
Plecy! Ej, sędzia!
Brawo, brawo, brawo! Spokojnie, spokojnie,
No, killer.
To kurwa przykombinowali. Głowa na nią!
Brawo, Szymek!
Jak on się tam znalazł?
Ciągnij, ciągnij, ciągnij! Wychodź musimy troszeczkę.
Po co tu biegnie? Zostań!
No. On jest dobry, kurwa. Bardziej druga!
No i co, już nie robisz zdjęć?
Jakby był byku jeszcze... Tu zamknięty trener. Dawaj Stefan, tak! Przyjmij! Dobre, dobre, dobre.
Czekam, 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 czekam.
Tak.
Ale ty mi dawałeś piłę do nogi. Ty mi dawałeś piłę do nogi. Garbiel mi daje skaczące o takie.
Dawaj, dawaj młody! Dobra.
Dawaj, Szymek!
Siadaj, siadaj, on słaby jest, siadaj niego, dobrze. Nasze, nasze! Ej, sędzia!
Wracamy na pozycję.
Daj bambo, daj, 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 daj Michał. Spokojnie.
No to ważne za kogo, ważne, żeby coś ukuć.
Michał nie. Ważne, że z przodu.
Jedzie,
O, teraz coś może być.
Luto!
Może być, jak oni szybko wracają.
Kurwa by przeszła.
No i brakuje.
Jeden!
Kurwa, nie może tak puszczać.
Pokaż się niżej, pokaż się niżej. Kurwa, cały czas jest to samo.
Dobrze, dobrze.
Co?
Cały czas jest to samo.
Za kogo?
Paweł, wiesz co mi się Karol pytał wczoraj?
Co?
Kubuś, jakbyś się najadł, zrobiłbyś mi loda?
Klasyk.
O trzeciej w nocy, chłopie, nie? O drugiej, sorry.
On się najebał?
Nie, żył. Ale no tak, on najpierw mówi, no Kubuś, ja chcę spać w sumie chyba. Po godzinie weszliśmy na one. No i dalej.
Nie graj między nogi!
No!
No!
No Maciek.
Dorzuć!
O! No! No! Jest! Kurwa! No!
Brawo!
Kurwa nie tak, ale...
Jeszcze! Danio, no! Oj, kurwa.
Chciał podawać.
Odrób!
Kurwa pierze.
Stojano jest totalne.
Dobrze! Cisnąć ich tam!
Nie daj mu, nie daj mu przyjąć dobrze.
Czekaj go!
Brawo, brawo!
Pięknie!
Danio, przegraj stronę!
Super, tak Danio!
Brawo, brawo!
Kurwa, za ciosem pójść.
Siadaj, siadaj! Siadaj, na nich, siadaj!
No, prezes może siadać, kurwa.
Zrobić taka strzał z mleczka.
Dawaj, dawaj!
Wydaje jakby wiesz. Jakby lewa nie była tą lepszą. Na przykład. Ty!
No!
Bramkarza.
Nie.
Dla dzieda, dla prezesa, tak jak to Roberto Carlos.
Do boku, do boku, do boku.
Plecy.
Super! Super!
Brawo.
Pięknie, dobrze!
No!
Dawaj Szymek, puść go!
Jedź, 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 Szczepan!
Kurwa, głos na dupie!
No to jego tak.
Jarek, druga linia. Druga, nie Munia. Nie Munia, Munia idzie wyżej.
Dawaj Danio! Jeszcze!
Brawo, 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 nie złapię!
A jednak złapał.
Paul, Paweł! Paul jest!
Cała!
Szymek, palisz!
Kurwa, mo nie.
Palił, palił Szymon przy podaniu.
Kurwa, sz... Kurwa, przyjęcie. Kurwa, już jest...
No!
Cała!
No i teraz, no Munia. No graj na Munię.
No! Uderz!
Kurwa.
Ostatni raz jak tu byliśmy, to była czwórka w plecy.
Ładnie, Danio, za piłą! Oj chuj.
Oj chuj. Jak się rozpędzi, to chuj. Oj chuj. Munia.
Brawo!
Ale mu chuj dał fałsza, kurwa, ekstra klasa.
No.
Munia, nie.
Brawo, brawo, brawo!
Szymon, zejdź niżej, zejdź niżej do podania, dobrze.
Młody, jedź z nim! Jedź z nim, tak?
Brawo.
Jedź!
Jarek miał ciągotkę.
Kurwa, jakby Semunia tak strzelił. Uderz!
Aj.